Siemano, siemano, tutaj Szwagier, a dzisiaj prawdopodobnie ostatni odcinek z gry LEGO Harry Potter lata pięć siedem. Doszliśmy praktycznie do samego końca naszej przygody. Jesteśmy dalej w trakcie bronienia Hogwartu przed Voldemortem i jedyne co nam zostało to zabicie Nagini, czyli węża od Voldemorta, który jest jednym z Horcruxów. No oraz oczywiście zabicie Voldemorta. Może twórcy w międzyczasie jeszcze się pokusili e, o jakieś małe bonusy. Także mówię prawdopodobnie ostatni odcinek, bo nigdy nie wiadomo, e, ile misji nam zostało do końca. Ale wiem, że wy chętnie oglądacie LEGO Harry'ego Pottera i jeżeli byłaby jeszcze taka opcja na dodatkowy odcinek, to wiem, że byście chcieli go na pewno obejrzeć. Także postaram się co nieco wam jeszcze zmontować materiału, abyście mieli co oglądać. Szkoda, że już się kończy LEGO Harry Potter, ponieważ wiem, że bardzo chętnie e, oglądaliście tą serię i non-stop pytaliście się, kiedy kolejny odcinek, kiedy kolejny odcinek. No. Nie zawsze byłem w stanie e, wam dać na czas te filmy, ale jeżeli tylko się dało, to zawsze coś nagrałem i wrzucałem wam. Teraz co? Udajemy się chyba na... Czyżbyśmy szli na przystań? Tak jest, jesteśmy na przystani. I scena z filmu, Voldemort siedzi sobie ze Snape'em. Kurde, nawet olbrzymy są. Pamiętacie jeszcze... A, mały ten olbrzym coś. Bardziej jak troll wyglądał. No, my też mieliśmy jednego swojego olbrzyma brata od... Yy, od Hagrida, który się nazywał Graub. A widzicie, nawet pająki są pod władzą Voldemorta. I musimy, jak widzicie, nam podpowiadają, że musimy rozwalić bramę i pociągnąć za ten łańcuch. Czyli musimy ją otworzyć, ok. Weźmiemy Aquamenti. Widać, że tutaj musimy pogasić. Co jest, nie zgasi tego? Nie. Za duży ogień. Konewka, może konewką to pogasimy, tak jest. Będziemy musieli Rona użyć, żeby otworzyć skrzynkę od Weasleyów. Otwieraj, co tu będzie w środku? Buty. Tylko gdzie my w tych butach możemy chodzić? Tutaj, okej. Idziemy do góry. Ron też zna Aquamenti. Jakoś się nauczył tego czaru. Tamto nie. To możemy poskładać. Składamy, składamy. Okej. Co to za łapa?
No. Aha, ja tym mogę kierować, dobra. Czyli tutaj... No, wczep się, jest. No siema, siema, nie musisz tyle machać, okej. Co, będzie korbką machać? Dawaj, dawaj, dawaj. Ciągnij. Dobra. Jeszcze zobacz. O kurde, co on tu robi? Po cośmy to otwierali? Przecież my byśmy w, byli w sami, yy, sami w stanie rozwalić tą ścianę tam. Że jakiś porządny czar. Jak to było? Hermiona znała jakieś bombarda czy coś takiego. Tak jak od, yy, w trzecim filmie yy, Syriusza ratowała z tej celi yy, na szczycie wieży. Także je, jeden czar i rozwaliła całe, całą kratę. O, kurde, śmierciożercy. Cio, pokonamy ich wodą. Idźcie mi stąd. No te, ej. A patrzcie, Aaron sobie stoi i Hermiona mi nawet nie pomogło. Kurde, pełno ich tu jest. O, o, o. Jak się przeraził. Aha, bo Ron się boi pająków, zapomniałem. No tak. Dopatrzył tylko pająka, od razu spieprzył. Dlatego musimy kimś innym chodzić. Idzie następny pająk. Chodź tu, cwaniaku, chodź. Hermiona się nie boi takich gówien. Yy, złote klocki. Są do rozwalenia? Są. Co to było? Ej, on we mnie czymś rzucił? O kurde. Nie, nie, ten tu siedzi. Jak się w kącie schował? Ej, byłem... Kurde, ale mnie ciśnie. Dobra, przynajmniej dostał. Weźmy tą torebkę. Co ona z niej wyciągnie? Aha. O kurde, jak ona to tam pomieściła. No bez przesady. Chyba na zmniejszenie wagi też to musiała yy, jakiś czar użyć. Odpalaj. Op. I co? Dynio po jajkach dostał. I po nim. Ten go osłania. Ja bym... Fuck. Dobra, ugasimy trochę ten ogień, bo za dużo do tego i Hermiona... Ała. A, bo tu paj... pająki. O, wy cwaniaki. Dobra, pogaszone. Teraz... Chyba musimy w niego trafić jakimś czarem. Kurde, następny tu w kącie siedzi. Ja nie za szybko te czary odpalasz.
A, trzeba znowu naciągnąć. No naciągaj, naciągaj, naciągaj! Dobra, dynia. Dobra, nawet wodą się nie da odpalić. Hop. Ale to w tego, nie, to ja w niego nie chcę. Zrobimy tak. Aha, on ma zaś. Dobra, dobra, teraz. No, tego. Dostał. Pewnie jeszcze raz trzeba będzie. Bo przeważnie jest na trzy razy. Wow! Uciekaj! Wow. Jeszcze pająki w ogóle, wszystko tu dookoła. Kurczę, wiecie co, to może nie będzie jednak ostatni odcinek, bo widzę, że tego tutaj sporo jeszcze nam zostało. Ja tak już drugi odcinek z rzędu mówię, a ostatni odcinek, ostatni odcinek. Ale ciężko serio przewidzieć. No lepiej, że, yy, że tej gry jest jak najwięcej, że jak najdłużej możemy w to pograć. No ale odpal go! No fuck! No Hermiona, ty mi kurde nie pomożesz nawet, nie? Bo po co? Jakie to jest durne! Wkurza mnie to. No jeszcze więcej was matka miała. No. Dobra. No. Tego. Jest. No, nareszcie. A my będziemy musieli wejść do góry. Jakieś platformy nam spadły stamtąd. Okej. Jedna, gdzie? Jedna tu. I... A, źle stanąłem. Druga. Okej. Chyba w prawo, nie? Idziemy w prawo. Jest. Kasy jest. Dość dużo. Ale tu można, widzicie, co krok uzbierać tej kasy na True Wizarda, ale mi się już nie chce kombinować. O fuck, o fuck, o fuck, trzech na raz. No oczywiście ja się biję na trzech, nie? Bo po co... Po co mi pomagać? Aha, pelerynę niewidkę potrzebuję. Przynajmniej podpowiedzieli chociaż raz twórcy. Jest i peleryna. Nara. I musimy pewnie go jakoś stąd odciągnąć, żebym mógł yy, przejść Ron i Hermiona. Tu nic. Na prawo. Co on w ogóle trzyma w ręce? Dziwne. Wow, wow, wow. Dobra.
To... Nutka? Jaka wielka nutka. Czyżbyśmy musieli zagrać coś olbrzymowi, żeby zatańczył nam? Spróbujemy. Jakiś gramofon z tego wyszedł. Co, tańczy? Czy spieprzy? Ja, cieszy się. Jaki zadowolony. Ja tego Riverdance'a tańczy. Wiecie chyba, co to Riverdance, nie? Yy, to jest taki irlandzki taniec, właśnie coś takiego jak on tam tańczy. E, no nic. Yy. Mamy paczuszkę, co to? Na, chyba bagno. Bagno czy nie? Jakieś smrody. Dobra, jest i bagno. Uuu, ruchome piaski na razie. Przykro mi. <laughs> I zniknął. Dziękuję. A my możemy iść dalej. Także chodźmy. Kurde, to jest ten, Greyback. Chodź tu, piesku, chodź, chodź. Co, nie nogę upierdzielił? A ta laska to mi przypominała na Lavender Brown. Ale nie jestem pewny. Przecież ona w ogóle... Jej się nic nie stało. Ale no nic, my jesteśmy na przystani, widzimy... Popijają sobie, no prawdopodobnie herbatkę, chociaż Voldemort nie wiem, czy on w ogóle chyba nie potrzebuje jedzenia ani picia. Właśnie, ciekawe, zastanawialiście się kiedyś. Jest sobie Voldemort i czy on coś normalnie je? Czy on potrzebuje jeść i pić? Ciekawe. No nic, no. Także Snape ma wpierdziel. Wiecie czemu został, no tutaj zjedzony. Ale normalnie został zabity przez to, że Voldemort myślał, że jak on miał tą y, czarną różdżkę, że ona się go nie słucha przez to, że to y, Snape zabił Dumbledora, który był poprzednim właścicielem różdżki. No. No ale zobaczymy, co teraz się będzie działo. Jak widzicie, wyciekło ze Snape'a wspomnienie i prawdopodobnie jeszcze będziemy grać w tym wspomnieniu. Yy, czyli będzie znowu na czarno-biało. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo tak już nieraz yy, tutaj było. Wow. Aha, kotwica. Czyli idziemy odpalić Lumos. Yy, aha, on nie ma Lumos, dobra, bo ma wygaszacz. Także musimy zabrać Harry'ego. Jest i Lumos. Puszczaj to. Kotwica do góry. I co, obciążenie? Jest. Przystań. Na przystani pewnie jakaś łódka do skonstruowania. A, korbka. Ryba. Jest i ryba.
Ale zrobiło nam to przejście dalej. Aha, Lumos nam niepotrzebny. Z Lumos się wolniej chodzi, także nie warto trzymać na Lumosie. Chyba że jest serio ciemno i tego potrzebujemy. Ale my idziemy dalej. Hermiona, książka, dawaj. Góra, góra, dół, dół. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Dawaj nam coś, szafeczko, przydatnego. Poskładamy. Jest i łódeczka! Czyli jednak. A, za bardzo sobie nie popływa tutaj. Hop. Także konstruujemy. Chłop budowniczy. Co wam to przypomina? Eh, po prostu wejście na górę. Dobra. Jest i Snape. Zobaczmy jeszcze najpierw tutaj. Bo czasem jest tak, że jak już wejdziemy w interakcję, jakaś cutscenka się nam odpali, to już nie mamy możliwości z powrotem yy, wyeksplorowania yy, danej lokalizacji. A widzicie, tu mamy jeszcze kasa, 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 jeszcze więcej kasy. Pewnie jakieś mini coś, że na przykład z-, z-, zbierzmy cztery rzeczy, to dostaniemy fragment herbu yy, Hogwartu. No, tutaj znowu ta kulka. Idziemy do niego. Czy nie? A, jeszcze ta chmurka nad nim. Pewnie to będziemy musieli jakoś odpalić. To widać coś popsute, a takie coś możemy naprawiać tylko za pomocą klucza, którego ma yy, ten ojciec od Rona. Czyli do tej pory tego nie przejdziemy. A my znowu się będziemy męczyć, żeby rozwalić chmurę, która się nie chce rozwalić standardowo. I teraz będziemy jak zwykle kombinować, żeby przejść grę. I pewnie godzinę będę stał i kombinował, się zastanawiał. A się okaże, że wystarczyło zrobić jeden ruch gdzieś tam, coś i by działało. No ale widzicie, jest i żeby, na, żeby to zniszczyć, jest. I co? I nie niszczy. Spróbujemy jeszcze inne rzeczy tutaj porobić. O, do poskładania nie.
Tu nic, nic nie możemy zniszczyć. Tylko belki. Op. Ja się pytam, jak to z Lumosa odpalić. Bo, a, tu jest wygaszacz, czy nie ma? Dobra, gdzieś musimy odpalić wygaszacz. Ron, jest i wygaszacz. Tylko tu, nie tu. Tu będzie. Gdzieś musi być lampka. Stąd zabierze, czy nie? Poszukajmy, bo widać, że to jest... O, dobra. Szukaj, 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 Ron. Tu nie ma. O, tu, tam jest lampka. Czyli idziemy ją stamtąd zabrać. Jest. I tutaj mamy Lumos, dobra. Czyli jednak dobrze, że zobaczyłem. Dobra. Harry, bierz. Jakiś kołowrotek. Okej. Aquamenti. Napełniamy wodą. Pompa. Pompuj, pompuj. Co to jest? Mucha? Czy znowu... Nie, ryba. Wow. Ale widzicie, jakaś sekwencja tutaj jest, czyli dobrze, że to zrobiliśmy. Teraz gdzie z tym? Patrzcie, nawet żadnej strzałeczki nie pokazuje, gdzie to mam umieścić. Nawet nie wiem, co to jest. No ej. Co ja z tym mam zrobić? Tu nie, tu nie, tu nie. Co wam to przypomina? No to jest beczka po prostu. No i co z nią? Prawdopodobnie no... No chodźmy z nią do Snape'a, no ale... Chyba że znowu... Weźmiemy Rona i znowu musimy tu lampkę zapalić. Spróbujemy. Bo też tak może być. Weźmy to. I odnieśmy z powrotem znicze. Weźmy to. Też nic. Kurczę, ej. No bo znowu nie wiem. Zawsze jak się brało coś do ręki, to pokazywało, gdzie to...
Gdzie to z powrotem odnieść. A spróbujmy jeszcze wrócić tutaj do tej poprzedniej lokalizacji. A nie, stąd znika. Czyli jednak nie tutaj. Co możemy zrobić z tym? Jak widzicie, na razie nic. Nie ma... Tu? Nie. Samo mi otwarło. Bez sensu. Nie no, na pewno da się coś zrobić, tylko znowu nie ogarniam. Jeśli tu położymy, to to nie znika. Także... Gdzieś powinna być opcja, połóż to na czymś, na kimś, przy kimś. Tu? Nie no, no to jest jakiś fotelik po prostu. No myśmy to powinni odpalić chyba, żeby właśnie wsadzić tą... te wspomnienie od Snape'a do tego czegoś. Tylko jak? Tego nie rozwalimy. Chyba że to Harry ma wziąć, ale wątpię. To jest bez znaczenia. No, dychasz tam, no co ci mam, co ci mam poradzić, no. Patrzcie, tu coś jeszcze jest. Tyle, że to jest ciemno. Beczka. No tego nie wezmę, bo nie mam na tyle siły. Czyli to będzie albo chyba dodatkowa misja. No. O, widzicie jak ładnie. I nagle się udało, nie? Chociaż cały czas w to waliłem. Okej, ważne, że przeszliśmy dalej. Co mu wosk słucha wydłubuje. Co to jest? Co on robi? Dobija go czy co? O co chodzi? Nie czaję tego. Ten miał jakoś tą... Do przyczyszczania kibla jakąś szczotę. Dobra, ważne, że się udało. Możemy iść teraz chyba co? Do gabinetu Dumbledora, bo tam jest myślodsiewnia i tylko tam będziemy mogli to obejrzeć, te wspomnienie.
Co, Voldemort chyba wycofał swoją armię z nadzieją, że Harry się podda. No ale widzicie, jest i koniec odcinka. Czy jednak był mały falstart i to nie jest koniec serii. Będzie jeszcze przynajmniej jeden odcinek, jak nie dwa. Wydaje mi się, że jeszcze nawet więcej właśnie. Nie no, chyba będzie więcej, bo teraz co? Będziemy musieli iść, obejrzeć tą przepowiednię i mm, tam będziemy mieli pewnie misję do zrobienia, czyli w tej przepowiedni będziemy mogli grać. Później będziemy się musieli udać Harrym do Zakazanego Lasu, żeby Voldemort nas zniszczył. Może nawet na King's Cross, tam co by było te... Yy, co Harry się by tam widział, jakieś nie wiadomo co to było w tej mgle. Yy, no i później oczywiście będziemy jeszcze się nawalać, może z Bellatrix, żeby ją zniszczyć i z Voldemortem. Także kurde, no falstart był niesamowity. E, ale nic, no, także więcej odcinków dla was, chyba się będziecie bardziej cieszyć, że będziecie mieli u mnie e, co oglądać na kanale. Na dzisiaj to wszystko i dziękuję wszystkim, e, że tak chętnie oglądacie tą serię, naprawdę, to mnie bardzo cieszy. I na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się, do zobaczenia.